Witam Was serdecznie. Długo nie umieszczałam żadnych filmów. Dzisiaj taki spontaniczny, szybciutki film, żebyście wiedzieli, że o Was nie zapomniałam. Tu jest Amelia. W tej chwili jest już lipiec, dokładnie Wam zaraz powiem, bo powiem tak, szczęśliwi nie liczą czasu, więc jest 26 lipca, godzina 17:35. W tej chwili będziemy z Amelką grali. Cały czas gdzieś tam troszeczkę jeździliśmy, ale bardzo, bardzo zwolniliśmy tempo. Jak wiecie z wcześniejszego filmu, organizowałam zloty przez jakiś czas. W tej chwili te zloty już nie organizuję, ponieważ chciałabym troszeczkę odsapnąć, bo jednak organizacja troszeczkę trwa. Niby niewiele osób się spotykało, ale powiem Wam, te 5 do 8 kamperów jak przyjechało, było super. Raczej nie tylko były kampery, były też i przyczepy, busy, więc naprawdę super. Takie spotkania były bardzo fajne. Amelka miała okazję poznać bardzo dużo koleżanek, tak? Koleżanek, kolegów, z którymi się mogła bawić, spędzić czas i właśnie o to chodziło. W tej chwili zatrzymałam się w jednym miejscu, będziemy tu bardzo długo stali. Chciałabym troszeczkę sobie wnętrze kampera odświeżyć, ale jak to mi wyjdzie, bo już takie małe problemy nastały, bo tu pokażę, planowałam te szafki wszystkie odświeżyć, ponieważ one już mają, widać takie ślady nieciekawe, więc ostatnio pomalowałam tutaj na taki, to jest bardzo jasny szary, w sumie widać to jak białe, ale kupiłam różne odcienie. Jeszcze widzicie, jeszcze taśma została i nie odklejałam ją, ponieważ jeszcze będę malowała. I tak było w planach tutaj to wszystko rozmontować. W sumie tutaj też pokażę, ciuchy są poukładane tam też, ale tutaj okazało się, że wkręty już są powyrabiane, więc ciężko będzie mi je podkręcać.
Więc postanowiłam, że chyba w takim razie bez odkręcania to wszystko maluję. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo musiałabym w takim razie jeszcze wiercić i odkręcać i wymieniać wkręty. Nie wiem. Spróbuję sobie kupić taki malutki pędzelek, żeby tam pod spodem po troszeczkę pomalować. Zobaczymy. Jak nie wyjdzie, to ile pomaluję, tyle pomaluję. Dlatego stanęliśmy w bardzo ciekawym miejscu, na bardzo ciekawym parkingu. Czy jest rewelacja? No nie do końca, ponieważ ja jestem zachwycona tą wodą. Jest taka trochę brunatna, dużo troszeczkę mułu, ale w sumie temperatury i tak nas tego roku w wakacje nas nie rozpieszczają. Więc postanowiłam, wybrałam ten parking, ponieważ tutaj często znajomi będą do mnie przyjeżdżać, bo jestem niedaleko domu. Po drugie, mam tutaj ten parking za darmo, jest ubikacja, zlewnia też jest niedaleko. 20 metrów mam do plaży. Zaraz może tu Wam pokażę tak. O, rozłożyliśmy nawet namiot. Taki sobie kącik tutaj zajęliśmy. Tam za płotem to jest taki wybieg dla piesków. Tu widzicie, Amelka zabrała do treningu dla pieska. No i już widać. No niestety, szyby są porysowane. Jednak latka swoje wszystko ma. Ale jak widzicie, jest plaża, jest plac zabaw, tam są lokale.
To jest jezioro.
Aha, jeziorko, tak, jesteśmy nad jeziorkiem. Tu mamy też swoje takie mini ogrodzenie dla pieska, jak nie chcielibyśmy, żeby był na smyczy przywiązany. Namiot niedawno kupiłam, postanowiłam sobie go tutaj rozłożyć i spróbować, bo dobrej klasy kupiłam, więc teraz czekamy na <laughs> deszcz, żebym mogła go sprawdzić. A tak, zaraz się zabieramy tutaj z Amelką. O, pokażę moją tą córeczkę za grę, bo dzisiaj jest troszeczkę chłodniej. Tak, ale mamy często tutaj gości, tak więc to jest taka troszeczkę inna... A, w to chcesz pograć? Dobra, ale to później. Inne spędzenie czasu, można tak powiedzieć, bo do tej pory zawsze byliśmy gdzieś w biegu, w podróży, goniliśmy, a w tym roku mam plany troszeczkę, tak jak mówię, odświeżyć tego kampera.
Ile się uda, tyle się uda, ale kiedyś to trzeba zrobić, bo w zimę mi się nie chce, ponieważ jest za zimno, a w lato też mi się nigdy nie chciało, bo byłam w drodze, więc wybrałam sobie akurat teraz te lato, bo nie jest za ciekawe. Raczej napiszcie w komentarzu, jak wy uważacie i oceniacie, bo może w waszym rejonie jest super lato, ale tu co 3 dni jakieś zachmurzenie, opady. Do tej pory nawet było bardzo zimno, więc każdy zlot, jaki organizowałam, miał nieciekawą pogodę. W sumie pierwszy i ostatni, czwarty zlot miał fajny. A teraz osoby, które poznałam na zlocie, będą tutaj mnie niektóre odwiedzać. Zobaczymy. I tak czas będzie nam płynął na remoncie, znaczy odświeżaniu, więc musicie mi wybaczyć, bo długo znowuż mnie nie będzie, ponieważ jednak się skupię na malowaniu, na czyszczeniu, szorowaniu, bo tu sobie taką też wiertarkę kupiłam. Ona jest na prąd, bo te, co miałam wkrętarkę, niestety wysiadły mi, za rzadko ładowałam. A tak, już tak troszeczkę po domowemu, bo wszystko. Ostatnio kupiłam właśnie te kotki, mimo tego, że jeszcze mam tu siatkę, to jeszcze zakupiłam kotki. Tak sobie spędzamy czas. Jest stojak na hamak, więc jak chcemy się położyć, to mamy. Oprócz tego mamy różne leżaki. Przywiozłam o wiele więcej, dlatego że wiedziałam, że będziemy dłużej w jednym miejscu, dlatego stwierdziłam, że przywiozę więcej różnych rzeczy. A tu, o tak jak dlaczego bardzo, bardzo chciałabym to pomalować, bo widzicie, tu są ślady, których już nie jestem w stanie domyć. Zobaczymy. Różne takie drobiazgi. Jest tu niedaleko też sklepik. O, nawet ten pojemnik popsuł się. Cały czas z niego cieknie, więc chciałabym go odkręcić, sprawdzić, czy tam gdzieś coś się nie przytkało, a jak nie, to kupić nowy. I tak jak widzicie, jest niewiele, nie wiem, tak patrzę się, ale wszędzie widać, gdzie niegdzie może by się udało mi odkręcić. Zobaczymy, gdzie się da odkręcić, to odkręcę.
Więc wybaczcie mi moją nieobecność. Filmów mam bardzo dużo, naprawdę. Dużo jeszcze Wam nie pokazałam z poprzednich wakacji, ale naprawdę ja już powiem, nie wyrabiam się. Troszeczkę zawiódł mnie kolejny sprzęt, ponieważ kupiłam mikrofon i kolejny mnie zawiódł. Mam go przetestować na innym telefonie, tylko jest taki problem, że nie mam telefonu z tą końcówką drugiego, no i żeby go przetestować, musiałabym kupić kolejny telefon. Więc może ktoś ze znajomych będzie miał, teraz tak sobie myślę, że trzeba było się pytać. No i spróbować, jak nie to odesłać, albo po prostu zażądać zwrot pieniędzy, chociaż już na to pewnie jest za późno. I ten, nie wiem, dlatego trochę tak dziwne, że ciągle co kupuję jakiś sprzęt, to jakiś ma usterki, awarie. Telefon, który też kupiłam bardzo dobrej klasy do nagrywania, bo w sumie zapłaciłam za niego prawie 3,5 tysiąca i nie jestem z niego do końca zadowolona, bo nie ma tych funkcji wszystkich, jakie bym oczekiwała. Czyli papa i proszę, miejcie do mnie cierpliwość i życzę Wam wszystkim udanych wakacji, urlopu i wycieczek, wędrówek i tak dalej. I oczywiście ciepłych dni na to wszystko. Amelka, co, pożegnamy się? O. <laughs> No, papa.